Witam Was w krótkim omówieniu, które dodatki do Crusader Kings trzy są najlepsze dla początkujących graczy. Jak wiadomo, każdy lubi dodatki, każdy lubi mieć więcej zawartości w grze, ale nie zawsze jest to odpowiednie dla najlepszej nauki, to po pierwsze, a po drugie nie wszystkich dodatków się na początku użyje. Więc dobra, przechodzimy do omówienia. A więc mamy tutaj pięć opcji. Zdecydowanie tak, czyli że warto na pierwszą rozgrywkę mieć taki dodatek. Tak, że warto, ale nie jest to jakieś kluczowe. Zależy to wiadomo od preferencji. Nie i zdecydowanie nie, to nie warto. Zacznijmy sobie od tak zwanych flavor packów, czyli dodatków, które dodają jedynie zawartość dla określonych regionów. Mam tutaj Northern Lords, czyli północnych władców. To się tyczy głównie skandynawskich państw, czyli ogólnie wikingowie. To oczywiście byłoby obowiązkowe, jeśli chcielibyśmy zacząć w tamtym regionie. Natomiast dla kogoś, kto zaczyna przygodę z tą grą, zdecydowanie odradzam tamte tereny i zdecydowanie też odradzam zaczynanie jako poganie, bo to nieco komplikuje początkową rozgrywkę. Ma to też swoje oczywiście plusy, ale jest więcej rzeczy do nauki, więc dałbym to raczej na zdecydowanie nie. Dalej, Fate of Iberia, czyli w Hiszpanii, na terenach obecnej Hiszpanii się wszystko dzieje. Jest to, wiadomo, ciekawa, ciekawe urozmaicenie, natomiast tamte tereny też nie są zbyt łatwe, bo jedyne co mamy do wyboru to albo bardzo rozwinięte państwo z problemami wewnętrznymi, albo pomniejsze królestwa, czy jeszcze mniejsze pojedyncze prowincje, które mogą być łatwo podbite. Więc to, co nie jest aż tak oczywista, ale też nie jest to najgorsze miejsce na start gry i sama, sama zawartość dodawana przez dodatek nie utrudnia jakoś nauki, więc to bym dał zależy. Jeśli na przykład lubić tamten region, to jak najbardziej, ale osobiście uważam, że są lepsze opcje. Dalej, Legacy of Persia, czyli na terenach powiedzmy Persji, Arabii i tak dalej. Ten dodatek osobiście bym polecał, ponieważ tamte tereny nie są aż takie trudne do nauki gry i pierwszych rozgrywek, a mechanika harmonii klanu może zdecydowanie ułatwić kwestię dziedziczenia tytułów po śmierci władcy, więc to akurat dałbym na tak. Jeśli chcecie grać w tamtym regionie, albo inaczej, jeśli wam nie przeszkadza tamten region, czy tamta kultura, Jak najbardziej polecam, ale jeśli nie jesteście fanami, to oczywiście nie jest to niezbędne. Dalej, tutaj mamy event packi teraz. Event packi to po prostu wydarzenia, które się dodatkowo pojawiają podczas każdej rozgrywki. Mamy przyjaciół i wrogów. To bym dał raczej na nie. Ma to swoje plusy, ale może niepotrzebnie troszkę skomplikować rozgrywkę, bo z jednej strony mogą przyjaciele pomóc, ale jeśli mielibyśmy wielkiego wroga, on by mógł dużo napsuć krwi. Plus to zawsze więcej wydarzeń, na które trzeba reagować, a to też więcej myślenia. A dla kogoś, kto dopiero zaczyna przygodę z tą grą, to raczej jest i tak go dosyć na początek. Tutaj Wards and Wardens, czyli odnośnie opiekunów dla dzieci. To bym powiedział, że jest raczej pozytywne. Nie są to jakieś trudne eventy. Troszkę urozmaicone wychowywanie dzieci, zajmowanie się nimi oraz wymiana zakładników między władcami. I to jest dość proste do ogarnięcia, a potencjalnie może nieco ułatwić początek rozgrywki nawet. Więc to bym dał coś między tak, a zdecydowanie tak. Dajmy zdecydowanie tak, bo jest to raczej tani dodatek. Dalej, Legendy o Zmarłych to jest jedyny dodatek, którego nie posiadam i to już dużo mówi, bo ja raczej staram się jak najprędzej mieć dodatki do Crusader Kings trzy, ale ten dodatek jakoś szczególnie dużo nie dodaje, a dla nowych graczy potencjalnie może utrudnić, bo dodaje nowe mechaniki, które troszkę mogą pomieszać i z tego co się orientuję dodaje też nowe zarazy, które mogą być problematyczne dla nowych graczy, więc to bym dał raczej na zdecydowanie nie. Ale oczywiście jeśli ktoś by bardzo chciał jak najwięcej dodatków, no to może kupić wszystkie. Tutaj po prostu daję, co jest najlepsze dla nowych graczy, którzy nie wiedzą, z czym zacząć. Tutaj kolejny. Tu już jest większy dodatek, jeden z dwóch większych dodatków, Royal Court, czyli Dwór Królewski. To zdecydowanie pomaga. Pojawia się do zazwyczaj w momencie, gdy mamy powiedzmy warunki, żeby nauczyć się wszystkich mechanik z tym związanych i nie jest to jakieś bardzo karające graczy, którzy niekoniecznie umieją się obchodzić z tym dodatkiem, a potencjalnie daje całkiem sporo urozmaiceń i też ułatwień, więc to bym dał zdecydowanie na tak. I ostatni, turnieje, to w skrócie dodaje nowe wydarzenia, nowe decyzje i mechaniki z tym związane. Powiedziałbym, że troszkę to może utrudnić rozgrywkę, ale jest to całkowicie opcjonalne z tego względu, że po prostu jeśli ktoś nie ma zamiaru, może nie brać w takich turniejach udziału, więc Jak najbardziej powiedziałem, że tak, bo daje to też możliwości zdobycia prestiżu, relacji, dodatkowych bonusów i ogólnie bardzo ciekawe, fajnie przemyślane D L C, także to bym dał nawet na zdecydowanie tak, ale w sumie jeśli ktoś na przykład nie czuje się na naukę dodatkowych elementów, to nie musi tego mieć, więc dajmy to na tak. Okej, tak to się prezentuje, nie ma aż tak dużo tych dodatków, osiem dokładnie. Jak na razie oczywiście będzie też więcej na pewno, ale te obecne ja bym ocenił w ten sposób dla nowych graczy. Zdecydowanie tak. Te dwa na tak. Kolejne dwa. Zależy tutaj opcjonalnie, jeśli chcecie grać w tym terenie, to bym odradzał, a tutaj te dwa, jeśli ktoś bardzo chce, oczywiście może, ale osobiście bym zdecydowanie odradzał. Także to tyle. Dzięki wielkie za uwagę, no i do usłyszenia kolejnym razem.